Witam Was w szóstym odcinku na moim kanale. Przypominam, że odcinki numeruję zgodnie z systemem binarnym, a zatem tutaj mamy numer 110. A dzisiaj krótko chciałbym przedstawić Wam, jak należy stosować wskazówki teokratyczne, nawet jeżeli historia z organizacją Świadków Jehowy jest już za Waszymi plecami. Być może z pewnych powodów niektórzy z Was mają jeszcze jakieś publikacje na półkach. Ja gdzieś rok temu na tym dużym forum sjwp.pl umieściłem zdjęcie, jak poddałem tę publikację próbie ognia, ale dostałem się do jeszcze dwóch. Pewnie je pamiętacie. Dosyć spore. I chciałbym dzisiaj pokazać, w jaki sposób zastosować list do zborów, ale to za chwilkę. Z tej publikacji bardzo dużo fantazji, no nie można powiedzieć, że naukowej, science fiction, bo wszystkie filmy i książki science fiction są oparte o jakieś podstawy naukowe, natomiast to wszystko, co było tutaj, nie ma absolutnie naukowych podstaw. Ma podstawy w czyjejś wyobraźni, która zmieniła się. Ci ludzie, którzy to wymyślili, już dawno odeszli. Teraz nikt za to nie bierze odpowiedzialności. W pewnym momencie nastąpiła aktualizacja i pamiętacie te wyklejki, które należało tutaj robić. No w tej chwili uważam, że niebezpiecznie byłoby mówić w zborze o tym, jak kiedyś pewne z tych kwestii wyjaśniano. Podam wam tu jeszcze taką ciekawostkę. Gdy była studiowana po raz drugi z tymi wyklejkami, ja byłem już na dobre w zborze z niesłyszącymi i z uwagi na to, że oni mają troszeczkę inny poziom, na którym odbierają takie głębokie i abstrakcyjne pojęcia, Towarzystwo Strażnica postanowiło, że oni nie będą tej książki studiowali po raz drugi i że w czasie, kiedy ogólnoświatowa społeczność będzie studiowała tę książkę, Wspaniały finał objawienia bliski, no to niesłyszący będą studiować książkę Mój zbiór opowieści biblijnych. Tutaj jest dosyć sporo bajecznych ilustracji, po prostu fantazji takich, że no, mogłyby się tylko przyśnić. Faktycznie chyba się komuś tylko przyśniły. Też strasznych ilustracji. Tak naprawdę strasznych, bo nam, dzieciakom siedzącym wtedy, jak miałem około 10 lat, może jak ona była studiowana, takie rzeczy nie są potrzebne. Nie były.
Natomiast jeśli chodzi o niesłyszących, to pamiętam, jak z tego pierwszego studiowania ktoś mi powiedział, bo ja na tym pierwszym studiowaniu nie miałem jeszcze pojęcia o tym, że we Wrocławiu jest taka grupa i że ja się w to kiedyś wkręcę, że mieli taką interpretację przez kogoś tam wymyśloną i podaną, że ten anioł, który tutaj nalewał czaszę gniewu Bożego, że to jest obraz tego, że kuroń nalewa zupki społeczeństwu polskiemu, że tak dobrze będzie pod panowaniem Królestwa Bożego. No trochę mnie to zdziwiło, ale nie dyskutowałem z nim. Po prostu szło mi to w parze z tą informacją, że niesłyszący nie będą studiowali tej książki, gdy ona będzie po raz drugi. Ale na przykład tak, mam. To jest ta ilustracja. Aniołowie niosący czaszę. Nie chcę mi się tego czytać, bo to jest wszystko nieprawda. Ale pamiętam taką ciekawą ilustrację stąd. I chciałem się dzisiaj do niej odnieść. Taką rycinę. Jak ten kapłan tutaj obrywa strzałami po tyłku. I napisane jest: strzały twoje są ostre w sercu wrogów króla. Psalm 45, werset 6. Opis. Powyższa karykatura z takim podpisem to jedna z wielu ilustracji, którymi w latach 30. żądlono ludzi, którzy nie mają pieczęci Boga. Popatrzcie, jak łatwo było zarządowi Świadków Jehowy krytykować wszystkie inne religie. Jak łatwo było im wylewać, że wyznawcy tych religii są oszukani, że chodzą po omacku, że są ociemniali. Bardzo często mówiło się o tym, że parafia znaczy ciemnota i nam jako głosicielom kazało się tak też myśleć o tych ludziach, którzy nie chcieli przyjąć od nas jakiejkolwiek publikacji. No i to ułatwia taką krytykę otoczenia wokół siebie, która jest naprawdę destrukcyjna. W ostatnim czasie, w związku z wydarzeniami, które się działy w kręgu aktywistów byłoświadkowych, no, dowiedziałem się o strasznych historiach, jakie stały się udziałem ludzi praktycznie bezwolnie, bez ich woli. Po prostu na skutek okoliczności życiowych, czasoprzestrzennych znaleźli się tak jak ja tu, gdzie się znaleźli. No i otrząśnięcie się z tego powoduje pewien szok, ale daje też taką swobodę trzeźwego spojrzenia na sprawy i trzeźwego ocenienia stanu rzeczy i daje odwagę do pójścia w tym kierunku z tymi samymi narzędziami.
Ja zatem dzisiaj odważę się zrobić taki eksperyment. Wezmę sobie tą książkę i znajdę ilustrację przywódców, ilustrację obrazującą przywódców, tak jak tam mamy przywódcę jakiegoś kościoła gdzieś zobrazowanego, który z intencji władz Towarzystwa Strażnica, które zatwierdziło drukowanie takich ilustracji kiedyś, obrywa po tyłku. I tych gości, ciekawe, zobaczę, jak to jest, jak się człowiek czuje, kiedy robi coś takiego, jak oni, być może niektórzy z nich to pamiętali, a być może nie. Ale tu już nie chodzi o tą ilustrację w Książce Objawienia, ale o całokształt języka w publikacjach Towarzystwa Strażnica i we wszystkich wystąpieniach publicznych, w którym atakowano wszystkich innych. Jak to jest, kiedy się rysuje strzałki? Strzały, które lecą w plecy. Carey Barber. Strzała z łuku. A masz. Karykatura przedstawiająca tych, którzy nie słuchają Boga. John Barr. Strzałę masz w plery. Lloyd Barry. Masz strzałę. To jest moja stara książka. Popatrzcie tutaj na notki ołówkiem. Tak byłem wkręcony w cały ten system literatury, który oni wydawali, że robiłem sobie nawet notki, gdzie o kimś był jakiś życiorys napisany. W Strażnicy z któregoś roku. Życie zmarnowane. Franz, Frederick Franz, ty dziadu, ty wymyśliłeś najbardziej pokrętną matematykę dotyczącą obliczeń końca. Z dwóch stron dostaniesz. A masz. Tamtemu księdzu z dwóch strzał dowaliliście. W plery jeszcze trzecia do niego leciała. Ty kłamco. John Boff. Masz, dziadu jeden. George Gangas. No też niezłe ziółko. Raymond Franco pisał ładnie. Masz ty dziadu. Teodor Jaracz. Widziałem filmik, jak zszedłeś z podium i kobiecie, która pytała o wykrywanie pedofilii, po prostu robiłeś wodę z mózgu. Nie chciałeś wziąć odpowiedzialności. Ty dziadu bez honoru. Masz. Karl Klein. Milton Henschel podpisywał się kiedyś jako prezes towarzystwa. Masz, dziadu jeden, strzałę. Albert Schroeder. Masz, dziadu. Swingle. Coś tam z pedofilią było, nie? Daniel Sydlik. A, Barbara Anderson, redaktorka tej książki, pisała, że wysyłałeś nadzorcom okręgów instrukcję, że mają wykluczać tych, którzy będą chcieli zgłosić molestowanie na policję. Ty dziadu jeden.
Podobne, nie? Z tym jararzem to jest w ogóle ciekawostka, bo ostatnio wypłynęły jakieś materiały, w których obecni przywódcy, ci duzi świadkowie Jehowy, zwalają na niego, że w organizacji powstał proceder ukrywania pedofilii, że za jego czasów takie instrukcje były tworzone. Czyli popatrzcie, nie mają nadal krzty odpowiedzialności ani honoru, żeby zrobić z tym porządek, tylko szukają winnego. Ale z drugiej strony tak sobie myślę, że się nieźle narażają samozwańczy bracia króla. Bo jeżeli w taki sposób zwalają odpowiedzialność za to na innego brata króla, który już gdzieś tam według nich lewituje, to jak oni staną u progu, to jak myślicie? To jest oczywiście tylko ich fantazja i wyobraźnia, tego nie ma. Co on im zrobi? Wpuści ich? Chyba nie. Dobra, to tyle w tym temacie, a teraz przechodzimy do clou sprawy, czyli trzymanie się wskazówek teokratycznych. Tutaj jest list z informacją o publikacjach, które są zatwierdzone do usunięcia. No i pierwsze zdanie w tym akapicie mówi: metodę usunięcia publikacji opatrzonych uwagą usunąć pozostawiamy waszemu rozeznaniu. No i dobra. Jest też instrukcja wyłożyć, usunąć, usunąć albo wyłożyć i usunąć. I co my tu mamy? No jak macie te stare, to możecie sobie je usunąć. Natomiast publikacje różne. Tutaj jest książka, o teraz druga od dołu, Wspaniały finał objawienia bliski. No to idziemy zastosować wskazówkę teokratyczną. Ta czerwona książka to jest chyba najbardziej śmiała ilustracja tego, co zawiera Księga Objawienia we wszystkie kościoły całego świata, na wszystkich witrażach. Nie przedstawiają tak fantazyjnych ilustracji. No był to też niezły zabieg, żeby dotrzeć nam do właściwych części mózgu i zmaterializować w jakiś sposób to, o czym jest w tej Księdze Symboli powiedziane. To szklane morze, te czaszy ognia.
Wszystko to, ale no po chwili to się okazało nieaktualne. Znaczy, nigdy aktualnym nie było, tylko powiedziano i pozwolono tak myśleć. Patrzcie, co można z tym teraz zrobić. Wyłożyć, a następnie usunąć. No więc wyłożyłem i usuwam. Słyszałem już kiedyś od kogoś, że ten gówniany papier się kiepsko pali. No ale jednak. Tak się kończy amerykańska fantazja, tak płonie amerykański sen. Wtłaczany do mózgów przez kilka dziesięcioleci. Wybiórcza historia ruchu Świadków Jehowy przedstawiona w tej zielonej książce. Jako uzupełnienie tego materiału polecam Wam stronę komitetsądowniczy.net. Macie tam po polsku opisany życiorys i odkrycia Barbary Anderson, która była redaktorką w biurze głównym do lat 90., kiedy to kompletowano ten materiał na tą książkę. Opisuje ona, że pierwszym prezesem Towarzystwa Strażnica nie był Russell, bo dotarło do takich notatek, tylko niejaki Conley. Potem z ojcem Russella założyli jakiś zarząd, a sam Charles Russell był skarbnikiem czy sekretarzem, bo miał najmniej pieniędzy na wejściu. No ale jak to nieżywi nie mogą się bronić, no to też tak jak chciano, tak przedstawiono tą historię i usunięto w cień te osoby, które chciano usunąć w cień. No i też na tej samej zasadzie, że nieobecni nie mają prawa głosu, a nieżywi nie mogą się bronić. Mamy teraz to, co mamy. Z tym, że cały ten Led, Herd i Morris wymyślają, że to Jaracz jest winny systemowemu procederowi ukrywania pedofilii. No co może teraz biedny chłopina zrobić? Ja wiem, co ja mogę zrobić ze swoim życiem i to samo polecam każdemu z was, oczyścić się po prostu z tego definitywnie. Krzysiek teraz nagrał fajny filmik, dlaczego nagrywamy <laughs> filmy o świadkach. Ktoś zadał na forum pytanie, po co do tego wracać. Wiecie co, no to jest... Wszyscy wiecie to dobrze. Duża część naszego życia, duża część obrotu neuronów w mózgu, przepływu tych prądów to właśnie wynik tego, że ta doktryna weszła mocno.
I to jest trochę jak w zborze tutaj we Wrocławiu pojawił się w pewnym momencie gościu, który jest niepijącym alkoholikiem, a jest jako służebny tam w tych grupach aoskich i tam pomaga tym ludziom. Bardzo często odbiera od nich telefony, dzwonią do niego ludzie, którzy są u progu sklepu i chcą sobie kupić flaszkę, ale jeszcze dzwonią do niego zapytać, może poradzi jakoś, żeby tego nie robić. I on po prostu czuje, że musi im pomóc, bo oni wszyscy się nazywają, ci, którzy z tego wyszli, współuzależnionymi. I myślę, że podobnie można powiedzieć tutaj o nas, którzy przestaliśmy się utożsamiać ze świadkami Jehowy. A to dzięki temu, że lata wstecz inni wykonali ciężką pracę i zostawili ślady jej. No tak samo chcemy, żeby te nasze ślady tutaj przydały się każdemu z was z osobna, na różne sposoby. Każdy to robi tak, jak uważa za słuszne. Może chociaż kilku osobom pomoże to wykonać ten krok ku odzyskaniu kontroli nad własnym życiem. I każdy sposób jest dobry, słuchajcie, żeby się tego pozbyć. A historie, które są przynoszone na wspólne spotkania, pokazują, że ta praca jest potrzebna. Ja się rozprawię do końca z tymi książkami za chwilkę. No i do zobaczenia w następnym odcinku.